Cześć, jestem Paul z Zapytaj Eksperta. Dzisiaj mamy dobre pytanie o stal, a mianowicie jak rozpoznać różnicę między stalą węglową a nierdzewną, więc żeby to pokazać, mamy tutaj przykłady stali węglowej i nierdzewnej. Najpierw przyjrzymy się tym dwóm odcinkom T, które mamy i już wizualnie widzisz, która to stal węglowa, a która to stal nierdzewna, ze stalą węglową będącą tą bardziej czarną, tutaj po lewej stronie lub mojej lewej, a stalą nierdzewną, mającą bardziej jasny kolor. Więc naprawdę łatwo odróżnić, która to stal węglowa, a która stal nierdzewna. Ale jeśli otrzymujesz ten materiał bezpośrednio od dostawcy w postaci prętów, to wyglądają one dość podobnie. Więc jak rozróżnić, który to stal węglowa, a który stal nierdzewna? To bardzo proste. Można użyć magnesu, ponieważ stal nierdzewna jest zazwyczaj niemagnetyczna, podczas gdy stal węglowa jest magnetyczna. Więc wszystko, co musisz zrobić, to znaleźć sobie magnes. Nie mogłem go znaleźć, więc poszedłem do lodówki, wziąłem nasz mały magnes na lodówkę. Mieliśmy bardzo miły dzień w Windermere z rodziną. Więc jeśli przyłożę ten magnes do stali nierdzewnej, widzisz, że nie trzyma się. Odpada bardzo szybko, więc to jest niemagnetyczne, więc wiem, że to stal nierdzewna. Natomiast w przypadku stali węglowej pięknie się przykleja, więc wiem, że to stal węglowa. Łatwy sposób, aby to rozpoznać. Mam nadzieję, że to pomaga. Do widzenia.